Ponoć każdy z nas może otrzymać specjalnego skina Mr. Stumble, który jest kolorowy, za darmo. No i już wam mówię, jak to zrobić, sprawdzimy, czy to działa. Siema, siema, Tori, witajcie w kolejnym odcineczku na moim kanale z pogromców mitów i dzisiejsze mity naprawdę rozwalają system, więc mordeczki, nie możecie ich przegapić i oglądajcie ten filmik do końca. Ale zanim do tego przejdę, uwaga, rozdam komuś z was taką drobną ofertę, gdzie będzie 1200 gemów i 500 Stumble Coinsów. Jeśli chcecie wygrać, wystarczy, że zostawicie łapeczkę w górę pod tym odcineczkiem, oprócz tego zostawicie subika na moim kanale, no i w komentarzu napiszecie swój nick, czyli po prostu jaki macie nick w Stumble Guysie, żebym mógł wam to rozdać. Ale przy okazji od razu mówię, żebyście też pisali mi mity w komentarzu. Oczywiście tego nie musicie robić, żeby brać udział w konkursie, ale po prostu napiszcie, bo chcę nagrywać kolejne odcinki z tej serii, a jak nie będzie mitów, to nie będę miał jak ich nagrywać. No a ja, mordeczki, nie przedłużam już tego wstępu i po prostu przechodzę sobie do pierwszego mita. Mit numer 1. Na nodze Cereal Killer jest metalowa opaska. Dobra, widzowie, wchodzimy sobie w niego i tutaj będzie tak, rzeczywiście! Ej, on ma taką opaskę, jakby uciekł z więzienia, widzicie to? W sumie w jego nazwie jest Killer, czyli zabójca, więc on najprawdopodobniej był, widzowie, w więzieniu i dopiero niedawno z niego wyszedł. No i w ogóle jeszcze uciekł, bo urwał się, jak widzicie, ta opaska dalej została na jego nodze. Mit potwierdzony, bardzo ciekawa rzecz, lecimy sobie do kolejnego. Kolejny mit! Jak otworzysz spin, to naciśnij Escape i potem masz od razu otworzenie się spina. Czyli po prostu, widzowie, klikam sobie teraz otwórz i jak kliknę Escape, to tak jakby przewinie mi się animacja otwierania i od razu będę widział, co trafiłem. Uwaga, sprawdzamy to sobie, klikam Escape, klikam. Rzeczywiście, ty! I co teraz się dzieje? Co jest, mordeczki? Ja nie wiem, co teraz trafiłem, ale doszły mi Stumble Coinsy, więc pewnie jakiś duplikat, ale to jest mega mocne, ja nie wiedziałem o czymś takim. Dlatego na razie dwa mity i dwa z nich są potwierdzone, zaczyna się ciekawie. A wy oglądajcie ten odcinek do końca, bo tam między innymi będzie mit związany z darmowym skinem, będzie naprawdę mocno. Mit numer 3. Christmas Future ma identyczny szalik jak Boy Piernik. Okej, czyli najpierw zobaczmy sobie tego Christmas Future'a. Zobaczcie, jaki on ma szaliczek, taki fajny, świąteczny, w kolorach zielonym i czerwonym. I teraz przewijamy sobie tutaj i musimy przejść do tego piernika, tego chłopa ciasteczka świątecznego i on ponoć będzie miał taki sam, tak jest, ma identyczny szalik, trochę inaczej zawiązany, aczkolwiek szalik jest identyczny w tych samych kolorkach, taki fajny, świąteczny, dlatego to jest kolejny micik dzisiaj potwierdzony. Bardzo ciekawie, mordeczki. Mit numer 4. Jak na Hot Wheels Hustle naciśniesz lewy shift, to wyjdziesz z auta. Nie mówcie, że da się jakoś wyjść z auta na Hot Wheelsach. No więc dobra, widzowie, gierka się zaczyna, ale ja najpierw muszę troszkę podejść na niej, żeby dojść po prostu do tego autka, więc widzimy się, jak już będę do niego wsiadał. Okej, mordeczki, poszło mi to dosyć sprawnie, no i wchodzimy sobie w pierwszą, tą nawet żółtą rurę i jestem w aucie. I teraz jak kliknę lewy shift, to ponoć z tego auta wyjdę. Uwaga, sprawdzamy, klikam. No nie, nie działa to. A może mam kliknąć po prostu L i shift, uwaga. Też nie działa, więc mamy dzisiaj pierwszego już mita obalonego, zobaczymy, czy będzie ich więcej, no ale ten ewidentnie jest obalony. Następny mit. W Stumble Guysie jest cheater, którego nick to 666 666. Gdy go dodasz, to wszystkie oferty w sklepie, te za gemy i żetony, zamiast normalnej ceny będą miały napisane minus. I nie będzie się dało ich kupić. Jak będziesz chciał to naprawić, to trzeba zrestartować grę, innej opcji nie ma.
Niech będzie, sprawdzę to. Ale sprawdzę to na moim drugim koncie, tak będzie bezpieczniej, no bo jak rzeczywiście ma być to haker, to ja się go trochę boję. Więc dobra, wpisujemy sobie 666, dwukropek, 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 666. Taki nick ten ziomeczek napisał, że ma ten haker, więc spoko, dodajmy go. O kurde, ktoś taki rzeczywiście jest. No okej, wysyłam mu zaproszenie, niech będzie. No i teraz wejdźmy sobie w sklep i czy rzeczywiście te oferty będą zbugowane? No nie, no są normalne z tego, co widzę, przynajmniej te zagemy. Tutaj tak samo normalnie mogę je kupić, więc ten mit jest obalony, już dzisiaj drugi obalony. I najprawdopodobniej to po prostu ten ziomek mnie strollował i to jest jego nick i ja go dodałem do znajomych. Znowu się dałem wam nabrać. Szósty mit, jak się zmieni język na japoński i się kliknie na epickie lub lepsze i się poczeka, jak tam pojawi się legenda, to kliknij w spina i na 100% trafisz specjala. Uwielbiam takie mity. <laughs> No więc zmieniamy sobie język na japoński, tylko teraz pytanie, który to jest japoński, bo są dwa takie <laughs> z dziwnymi znaczkami. Dobra, powiedzmy, że ten, chociaż też mi to na chiński wygląda, ale mniejsza o to. I teraz wchodzimy sobie w sklep, klikamy epickie lub lepsze i musimy poczekać, aż tutaj pojawi się jakaś legenda. Jest legenda! Była mumia? Aha, nie mam gemów. Wróciłem na moje główne konto i tutaj już gemy na pewno będę miał, więc wchodzimy sobie znowu i czekamy. Dobra, jest legenda, był goblin mecha, poszło. I czy teraz trafimy rzeczywiście specjala? Ponoć jest na to 100%, że się uda, <laughs> więc ja jestem giga ciekawy. Oczywiście język japoński jest ustawiony, jak widzicie? O kurczę, myślałem, że rzeczywiście to zadziała. Jedno w lewo i by było. No ale mimo wszystko mit obalony, chyba trzeci z rzędu i obalony. Rzadko kiedy się taka sytuacja zdarza. Aha, i teraz jak mam zmienić ten język japoński? <laughs> Gdzie jest, widzowie, zmiana języku? Dobra, chyba mi się udało trafić. Pięknie, mamy już polski. Jak zagrasz orbitem na jakiejtokolwiek mapie, to on nie ma oczów, a gdy będziesz w lobby, to w Stumble Guysie, to on ma te oczy. No dobra, mordeczki, więc bierzemy go sobie najpierw do lobby, jak widzicie, rzeczywiście oczy ma, no nie ma co mówić. A więc teraz zaczynam tą giereczkę i zobaczymy, czy tutaj podczas gry będzie miał nasz orbit oczy, czy jednak ich nie będzie miał. A więc proszę państwa, musimy go odwrócić, gdy ona się zacznie oczywiście. I zwróćcie teraz uwagę, że rzeczywiście on totalnie nie ma oczów podczas giereczki. Ej, dlaczego te oczka mu znikają? <laughs> O co chodzi? Normalnie w menu je ma, a tutaj nie, więc spoko. Micik potwierdzony, a ja sobie dednę specjalnie, lecimy do kolejnego mita. Ósmy mit, jak obrócisz do tyłu skina Sugar Skull, tą halloweenową panią, to wygląda, jakby twerkowała. <laughs> Dobra, musimy to sprawdzić. Biorę tego skinka i obracamy do tyłu, poczekajcie. O kurczę, no rzeczywiście, podoba się tą sukienkę i te ruchy tak dziwnie wyglądają, jakby ona rzeczywiście twerkowała. No moim zdaniem tak to wygląda. Dlatego potwierdzamy tego mita, w sumie nigdy na to nie zwróciłem uwagi, no bo po co miałbym patrzeć na takie rzeczy. Następny micik, skin Apokalips ma na lewym ramieniu bandaż. Okej, mordeczki, wchodzimy sobie w Apokalipsa. I czy tutaj będzie bandaż? Tak, normalnie cały czas to jest w sumie jego prawa ręka. My jak patrzymy, to jest z lewej strony, ale jego to jest prawa ręka i tam rzeczywiście ma taki bandaż na prawie całą rękę założony. Nie wiadomo dlaczego, może ma coś zepsute w tej ręce. No nic, no micik na pewno jest potwierdzony i możemy sobie przechodzić do kolejnego. 10. mit! Ubierz Mr. Stumble i zmień mu po kolei na każdy kolor. Gdy to zrobisz, otrzymasz za darmo kolorowego Mr. Stumble.
Oj, mordeczki, to brzmi bardzo ciekawie. Ponoć każdy z nas może otrzymać specjalnego skina Mr. Stumble, który jest kolorowy, za darmo. No i już wam mówię, jak to zrobić, sprawdzimy, czy to działa. A więc klikamy sobie w Mr. Stumble, no i klikamy użyj. Następnie mamy tutaj dużo kolorków, jak widzicie, i każdy z nich musimy po kolei ustawić, więc ten już mam ustawiony, lecimy sobie do kolejnego, ustawiam taki. Lecimy dalej, teraz ustawiamy ciemny. Następnie bierzemy pomarańczowy, okej, już prawie będziemy w połowie zaraz. Teraz zielony, następnie czarny sobie ustawiamy, no teraz mamy niebieski, następnie taki różowy, okej. Następnie czerwony i zostały tylko trzy kolorki, fioletowy, taki biało-szary, no i na koniec złoty, czy tam żółty, niech będzie. No i okej, wszystkie ustawiłem i teraz ponoć musimy sobie po prostu zjechać na sam dół skórek i to będzie specjalny skinek, taki kolorowy Mr. Stumble. Czy on tu gdzieś będzie? Poczekajcie, zobaczmy po kolei. Nie widzę go. Nie widzę go tutaj, mordeczki, więc niestety ten micik jest obalony. Szkoda, bo naprawdę miałem nadzieję, że może to będzie działać i jest jakiś taki bug, żeby dostać tego skina. No ale jak widzicie, nie działa to, szkoda. Ale nie wyłączajcie tego odcinka, bo przed nami jeszcze cztery mocne mity i serio obejrzyjcie do końca, nie pożałujecie. 11. mit, jak wybierzesz Mrs. Stumble i weźmiesz kolor czarny, to wygląda, jakby nie miała spodni. A więc bierzemy sobie, proszę państwa, Mrs. Stumble, to jest ten tutaj skinek też taki podstawowy. No i teraz kolor, który wybierzemy, to będzie czarny. No, czy wygląda, jakby nie miała spodni? Z jednej strony tak, z jednej strony mogę się z tym zgodzić, ale z drugiej to jest minimalnie inny odcień niż czarny, dlatego troszkę jak się lepiej przypatrzymy, te spodnie widać, dlatego mimo wszystko ten mit bym obalił. Było blisko, ale mimo wszystko go obalam. 12. mit, wszystkie skiny królowej mają niebieski łańcuszek. Okej, pierwsza królowa, która przyszła mi na myśl, to jest ta i rzeczywiście Stumble Queen ma, jak widzicie, taki niebieski łańcuszek, w sensie on jest złoty, ale ma taki niebieski kryształ. Więcej królowych mamy w epikach i poczekajcie, weźmy sobie teraz tutaj w epickie i musimy znaleźć kolejną jakąś królową. O, tą na przykład. I ona też ma niebieski amulet taki, widzicie? Rzeczywiście, tylko że on jest już srebrny, ale w środku dalej ma taki niebieski kolorek. No i jeszcze chociażby mamy taką królową i ona już ma inny amulet, zobaczcie, czerwony! Więc ten micik też jest obalony. Dzisiaj naprawdę dużo obalonych mitów w tym odcinku. Mit numer 13. Skin Dynamitrona ma na czole literę. Jak to skin Dynamitrona ma jakąś literę na czole? Czekajcie, zobaczmy to. Okej, on ma coś po chińsku napisane. Ciekawe, co to oznacza. Jak ktoś z was wie, co oznacza właśnie ten znaczek po chińsku, który Dynamitron ma na swojej głowie, to napiszcie mi w komentarzu, a ja tego mita potwierdzam, bo rzeczywiście coś takiego tutaj jest. Następny mit, gdy wejdziesz w betę i klikniesz kup gemy, to gdy klikniesz autoryzuj, będziesz miał darmowe gemy i inne rzeczy. Okej, mordeczki, no to jest mit od razu potwierdzony, nie będę go jakoś przedłużał. Zresztą możecie to zobaczyć po tym, ile ja sam mam gemów i Stumble Coinsów, widzicie to. Ja sobie tutaj doładowuję, ile chcę, bo na becie są one darmowe, przynajmniej na Steamie na becie. Mit numer 15, każda bluza ze sklepu Toriiego jest kozacka. Oj tak, mordeczko, tutaj się z tobą zgodzę jak najbardziej, mit jest też potwierdzony. Zapraszam was serdecznie na mój sklep, widzowie, on jest specjalnie dla was stworzony. No i link do niego macie w opisie, dużo bluz fajnych, dużo koszuleczek i do każdego zamówienia, które sobie zrobicie, dorzucam wam jeszcze za darmo zdjęcie z autografem, więc naprawdę warto, link w opisie. A ja się żegnam, mam nadzieję, że odcinek się podobał, do zobaczonka w kolejnych, trzymajcie się, hejo!